Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ciotka na działce. Często zadajecie mi pytania, nie tylko dotyczące uprawy roślin, albo jakie rośliny się znajdują na tej działce, ale również pytacie o domek, jak wygląda w środku. Słuchajcie, w środku domek i na zewnątrz już jest po remoncie. Bo przyznam szczerze, że wyglądał zupełnie inaczej, a ja przychodząc w marcu, oglądając tą działkę, yy, byłem tak zachwycony tym kawałkiem ziemi i tymi roślinami, które się znajdują, że w ogóle nie zwróciłem uwagi, że domek owszem może i wygląda z zewnątrz fajnie, ale w środku jest totalną ruiną. Ja przyznam szczerze, że w ogóle na to nie zwróciłem uwagi, bo ja bardzo chciałem mieć działkę, a domek, myślę sobie, no dobrze, to tam kupię kilka litrów farby i pomaluję. Tak, tak. To wszystko tak zawsze na pozór wygląda łatwo i prosto. No nie było tak łatwo, ponieważ jak przyszedłem kolejny raz już z tymi farbami i z tymi, z tymi narzędziami do odnowy w środku, okazało się, że tam nie ma co odnawiać, <laughs> bo tam same, same wióry się sypią i w zasadzie wszystko na łeb się sypie, więc <laughs> mo, moje zdziwienie było bardzo wielkie. No ale no to cały ja. Cały ja. No i wtedy była kolejna rozkminka, co z tym fantem zrobić. No przecież nie może, nie może taka rudera stać. A domek był naprawdę w opłakanym stanie. Okazało się, że już praktycznie dach przeciekał, że, że pod spodem ta płyta pilśniowa, którą był obity w środku, ona tak strasznie napęczniała, tam już po prostu, po prostu wszystko się sypało, był, był grzyb. Mało tego, jak w momencie, kiedy zapadła decyzja, że domek będzie remontowany, przyszedł, przyszedł, przyszli tutaj panowie budowlańcy i zaczęli, zaczęli rozwalać, bo, bo stwierdziliśmy, że jednak nie będziemy go budować na nowo, tylko na podstawie tego po prostu szkieletu rozbiorą wszystko z zewnątrz deski i wewnątrz, zostawią sam szkielet, który, który zostanie zakonserwowany odpowiednio, wyczyszczone te belki i zostaną zakonserwowane. I tak, tak właśnie taka decyzja była, że tak robimy. No, oczywiście pan, pan, który tutaj e, mi doradzał, powiedział, że no, panie Rafale, lepiej będzie dosłownie zburzyć ten domek i postawić nowy. No ja, ja chciałem po prostu, żeby został na, na tym starym szkielecie odremontować go. No i co się okazało, że tutaj panowie jak zaczęli, zaczęli rozwalać te wszystkie, te wszystkie ściany, tam było mnóstwo, mnóstwo gniazd szerszeni i os, o których wam wcześniej wspominałem, że właśnie tutaj bardzo dużo się zagnieździło. Totalny, totalny syf, ale to jest normalne, jak kilkadziesiąt lat domek był nieremontowany, więc, więc naturalnie, że takie, że tam jakieś liście, jakieś, jakieś gryzonie sobie tam siedziały i tak dalej. No to był długi proces remontu tego domku, ponieważ co chwilę wychodziły jakieś nowe, nowe historie, z którymi trzeba było po prostu sobie poradzić. No i powiem wam tak, a może nie. Zaproszę was do środka i opowiem wam, opowiem wam więcej, jak on został wyremontowany, jak został odświeżony. To już wam w środku opowiem, co zostało zmienione, bo pierwotnie on wyglądał w środku inaczej. Po prostu zapraszam, chodźcie ze mną do środka, pokażę wam, no i będziemy później dalej opowiadać. No to idziemy do środka. Na wprost nas mamy narzędziownik, a ja zapraszam was tutaj. Wchodzimy. Duże okno, czyli mamy naprawdę dużo światła. Pomimo tego, że tutaj jest cień, tego światła naprawdę mamy yy, dosyć, dosyć dużo. Wchodząc dalej, stworzymy sobie taki kącik, żeby był, żeby był stół i może jakieś takie dwa taborety, powiedzmy, w momencie, kiedy chciałbym zjeść jakąś kanapkę wewnątrz, to też można. I tak, o, jesteśmy w środku. Jesteśmy w środku. Tak to mniej więcej wygląda. Tak ściany wyglądają. Jest to zwykła deska e, sosnowa, bielona, ponieważ chciałem uzyskać jak największy efekt. Domek jest w prostokącie, e, ponieważ ma, przepraszam, w kwadracie ma e, trzy na trzy, czyli całkiem spora, spora część. E, to, o czym mówiłem, o tej górze. E, on miał niski sufit, ja poprosiłem panów, żeby, żeby tutaj podnieśli, żeby ściągnęli całkowicie sufit, żeby, żeby uzyskać jeszcze jak najwięcej przestrzeni. Przez to, przez to no, troszeczkę się podwyższyło i, i wygląda to całkiem, całkiem dobrze. Tutaj dostałem makrama od mojej, od mojej koleżanki Ani, bardzo ładny. Zresztą w domku też bym chciał zrobić taki styl boho, więc jeszcze troszeczkę mi tych rzeczy brakuje.
Przechodząc na drugą stronę, co jest? Lodówka jest, lodówka, no bardzo ważna rzecz, no bo na działce napoje chłodzące muszą być obowiązkowo. Tutaj jest, tu jest taki blat, gdzie można przygotować sobie jakieś posiłki. No i tak to po prostu wygląda z tej perspektywy. Czyli jak na taką małą chatkę puchatka bym powiedział, że jest nawet, nawet znośnie. Mogę się położyć i sobie poleżeć. Żarty żartami. O słuchajcie, o tak to wygląda. O tak, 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 tak. Tak to, moi drodzy, wygląda. Czyli nie ma żadnych, nie ma żadnych tutaj yy, luksusów. Jest normalnie, bym powiedział, wszystko to, co jest potrzebne, czysto, schludnie, bez, bez, bez jakiejś napinki, słuchajcie, nawet to okno, które, które uważam, że jeśli funkcjonuje, no to po co je wymieniać? Podobnie było z tą kratą. No ta krata to jest naprawdę bardzo stara, znaczy bardzo stara, no ta taka stara nie jest, mogła, mogłaby być wymieniona, ale stwierdziłem, no po co będziemy ją wymieniać, skoro, skoro spełnia swoje funkcje, no to co będziemy, nie, nie, nie będziemy się silić, bo nie ma sensu. Okna też są dobre, no to co tam kombinować, nie ma się za bardzo co silić. A teraz przechodzimy do narzędziownika. Zapraszam. Tak to mniej więcej wygląda ten narzędziownik, czyli półeczki, żeby sobie tutaj mieć porządek, bo uwielbiam porządek, więc, więc półeczki muszą być poukładane. Proszę tutaj, tutaj, o. Różowa łopatka w kwiatki, wszystkie narzędzia, no a jak, no jak, jak na ciotkę przystało, muszą być w kolorze różowym. Tutaj kalosze na, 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 na mokre dni. Spójrzcie, tutaj pan Hubert mi zrobił taki, bym powiedział, bardzo zmyślny ee, wieszaczek, bardzo surowy, no ale ja tak uwielbiam, jest naprawdę super, czyli, czyli moje ubranka sobie tutaj wiszą. No tutaj jest półka na, na narzędzia, tutaj skrzynki na narzędzia są, czyli też jest troszeczkę miejsca. No narzędziownik miał być w kolorze ciemnym, ponieważ wiadoma sprawa, że on będzie się brudził, więc, więc tak to sobie, tak to sobie wymyśliłem, że tak ma narzędziownik mój wyglądać. Jak wam się podoba? Tak wygląda domek z zewnątrz. Kosztem yy, pomniejszenia domku postanowiłem mieć taki mały taras, werandę, raczej bym to nazwał werandą. No bo spójrzcie proszę, jak pada deszcz, no to nie wiadomo co ze sobą zrobić. W domku nie będę siedział, no bo to jest głupota, żeby przyjść na działkę i siedzieć w domku. A ta przestrzeń jest taka naprawdę fajna, bo po pierwsze mogę sobie zawsze wyjść, Zobaczyć, co u sąsiada. Nie, żartuję, sąsiadowi nie zaglądamy. No ale z tej strony tak to wygląda. Przechodząc dalej, chciałem tutaj uzyskać taki troszeczkę aurę tajemniczości, więc została zastosowana pergola, a na niej najbardziej ekspansywna roślina, czyli chmiel. Na, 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 na efekty nie trzeba czekać długo, ponieważ chmiel rośnie e, chyba najszybciej ze wszystkich roślin, które rosną w Polsce. E, zobaczcie, jak to bardzo, bardzo szybko e, wszystko pięknie obrosło. Dobrze to zaczyna wyglądać. No tutaj są moje uprawy. Dynie, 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 pomidory. Już niedługo będą, czyli jest dobrze, ale ja dzisiaj nie o ogródku, tylko o budynku. O domku. No, z domek z tej strony wygląda tak. Tutaj tak, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tak, tak, tak wygląda domek. No tutaj już wcześniej wspomniane gniazda, imitacja gniazd szerszeni. A z tej strony wygląda tak. Kochani, pokazałem wam domek wewnątrz, pokazałem domek z zewnątrz, a to miejsce uwielbiam. Ja tutaj się doskonale czuję na tej werandzie, właśnie na tych schodach. Nie leżaki, nie krzesła. To jest właśnie to miejsce, gdzie sobie tak najczęściej siadam i myślę, co by tu zmienić, jaką drogą pójść. Myślę, że każdy ogrodnik, czy każdy miłośnik roślin ma coś takiego, że lubi w swoim ogrodzie, ma taki zakątek, gdzie uwielbia usiąść po pracy, posiedzieć, pomyśleć. I ja właśnie takie miejsce mam. Dosłownie to jest miejsce na schodach. Tak, na schodach. <laughs> Jesteście ciekawi, co urosło, co się zmieniło? Chodźcie ze mną, idziemy zobaczyć. Bo ja jestem sam ciekawy. Ja tutaj codziennie przychodzę i codziennie robię obchód. No to tak szybko, tak szybko sobie zobaczymy tutaj, co nowego urosło. Yy, urosło to może nie, bo tutaj niecierpek jeden został jeszcze dosadzony. On bardzo pięknie będzie kwitł. One uwielbiają półcień, cień, więc zawsze się sprawdzają, jeśli macie problem z niedosłonecznionym stanowiskiem, więc sadzić niecierpki pięknie wyglądają. Dalej, no tutaj próbowałem wysadzić lawendy. Co prawda udało się, no ale ulewa i nawałnica, która przeszła nad Warszawą, zrobiła swoje. Wygląda to niezbyt dobrze, no ale tak niestety, niestety w życiu jest.
Patrzcie, co tutaj się zrobiło. Wszystko jest przybite. Idziemy dalej. Tam zaczyna hortensja, którą niedawno posadziłem. Już zaczyna kwitnąć. No i zobaczcie, no wszystko tutaj koci miętka tak pięknie, pięknie sobie rosła. Muszę ją ściąć, bo już przekwitła. No i jeszcze ta, ta burza ją tak dowaliła. O, zobaczcie tutaj. Szałwia. Czyli coś tam rośnie. Trzeba się uzbroić w cierpliwość. Kochani, ja już z wami się będę żegnał. Mam nadzieję, że mile spędziliście ze mną czas i chciałbym was prosić, żebyście zaprosili swoich znajomych, przyjaciół, bliskich do oglądania Ciotki na działce, żebyśmy razem tworzyli jeszcze większą rodzinę. Pozdrawiam was, wszystkiego dobrego, buziaki, samych pozytywnych momentów w życiu.